Skawiński folklor. W sercu Małopolski, na ziemi o bogatej tradycji i wielowiekowej historii, rozwijał się niezwykły folklor Skawiny, barwny, dumny i pełen symboliki. To właśnie tutaj, przez wieki, mieszkańcy nosili stroje, które stały się znakiem ich tożsamości. Tradycyjny strój skawinianina składał się z białej, lnianej koszuli zapinanej pod szyją czerwoną wstążką, ciemnych portek i wysokich czarnych butów. Na to wkładano zieloną sukmanę lub granatową chrzanówkę, ozdobioną czerwonymi wypustkami i kunsztownymi guzikami. Całość dopełniała rogatywka z czarnym barankiem. Skawinianka wybierała białą koszulę haftowaną w kwiatowe motywy, barwny gorset marszczony złotymi pasmantiliami i długi, haftowany fartuch. Jej strój zdobiły czerwone korale, czarne sznurowane buciki i charakterystyczny rańtuch, lniana, biała chusta spadająca swobodnie na plecy, symbol dojrzałości i kobiecości. Zamężne kobiety nakrywały głowę czepcem owiniętym wokół włosów, zgodnie z tradycją przekazywaną z pokolenia na pokolenie. W Skawińskim Muzeum Regionalnym przetrwała także niezwykła pamiątka lokalnego rzemiosła, oryginalna skrzynia wykonana na początku dwudziestego wieku. Zdobiona rozetą kwiatową i ornamentem z wasonami, symbolizowała dostatek i piękno natury. Jej czerwone i złote wzory, otoczone białym zygzakiem, świadczą o niezwykłej precyzji miejscowych twórców. W skrzyni przechowywano najcenniejsze przedmioty. Odzież, posag, świąteczne stroje, wszystko to, co stanowiło serce skawińskiego domu. Dziś te elementy folkloru są nie tylko świadectwem przeszłości, lecz także żywą częścią lokalnej tożsamości Skawiny. Przypominają o korzeniach, o tradycjach przekazywanych przez stulecia i o dumie, która trwa, tak jak złoty ornament na dawnej skrzyni. W obliczu obchodów tysiąclecia Korony Polskiej i koronacji Bolesława Chrobrego, skawiński folklor pozostaje hołdem dla historii, ludzi i kultury, które budowały naszą wspólnotę od wieków.